Dlaczego niektóre religie postrzegają świnię jako zwierzę nieczyste, podczas gdy inne spożywają jej mięso bez żadnych zastrzeżeń? Od zamierzchłych czasów ludzkość ustanawiała zasady dotyczące tego, co można, a czego nie należy spożywać. Część z tych przepisów miała charakter praktyczny, inne z kolei były oparte na przekonaniach duchowych. Niemniej jednak niewiele z nich wzbudziło tyle kontrowersji, przetrwało przez tak długi czas i zakorzeniło się tak głęboko, jak zakaz spożywania wieprzowiny. Dla wyznawców judaizmu i islamu świnia nie tylko uchodzi za zwierzę nieczyste, ale stanowi także symbol sprzeciwu wobec boskich nakazów. Chrześcijanie natomiast, mimo że odziedziczyli wiele praw i nauk zawartych w Starym Testamencie, odrzucili ten zakaz. Co wpłynęło na tę zmianę? Jakie wydarzenia w historii wiary doprowadziły do takiej decyzji? W tej fascynującej podróży przyjrzymy się fragmentom Biblii, świętym pismom oraz kontekstom kulturowym, które rzucają światło na to, w jaki sposób wybory żywieniowe mogą posiadać głęboko duchowe znaczenie. To, co znajduje się na talerzu, może nie być jedynie pożywieniem, może być wyrazem tożsamości, posłuszeństwa, objawienia oraz odkupienia. Przygotuj się na odkrycie mało znanej prawdy, która łączy religię, dzieje ludzkości oraz duchowość. Dołącz do nas, ponieważ to, co spożywasz, może świadczyć o tym, w co naprawdę wierzysz. Źródło zakazu – prawo Starego Testamentu. Aby zrozumieć, dlaczego mięso wieprzowe zostało uznane za zakazane w niektórych religiach, musimy sięgnąć do samego początku, do przepisów pokarmowych, jakie Bóg przekazał narodowi izraelskiemu. Te prawa nie były zwykłymi zaleceniami ani chwilową normą kulturową, lecz świętymi nakazami, które odzwierciedlały głęboką więź duchową między Stwórcą a jego ludem. W Księdze Kapłańskiej jedenaście siedem osiem znajduje się jedno z najbardziej jednoznacznych stwierdzeń na ten temat. Również świnia, ponieważ ma rozdwojone racice, lecz nie przeżuwa, będzie dla was nieczysta. Nie będziecie spożywać ich mięsa, ani dotykać ich padliny. Będą dla was nieczyste. Zakaz ten jest bezapelacyjny. Chodzi nie tylko o powstrzymanie się od jedzenia wieprzowiny, ale także o unikanie kontaktu z ciałem tego zwierzęcia. Przykazanie to nie funkcjonuje w oderwaniu, ale stanowi część rozbudowanego systemu rytualnej czystości, który miał wyróżniać Izraelitów spośród innych narodów. Podobne zalecenie znajdujemy w Księdze Powtórzonego Prawa czternaście osiem. Ani świnia, która wprawdzie ma rozdwojone racice, ale nie przeżuwa, będzie dla was nieczysta.
Nie będziecie spożywać ich mięsa, ani dotykać ich padliny. I Boży zakaz spożywania określonych pokarmów nie był przypadkowy. Prawo Mojżeszowe miało na celu wprowadzenie sposobu życia, który wyrażał świętość, oddzielenie od reszty świata oraz wierność Bogu. Pokarm, zamiast być jedynie koniecznością fizyczną, stał się narzędziem duchowym, które wzmacniało tożsamość Izraela jako narodu poświęconego Bogu. Nie będziecie jeść ich mięsa, ani dotykać ich padliny. Boży wybór, by zakazać spożywania pewnych pokarmów, nie był przypadkowy. Prawo Mojżeszowe miało na celu ustanowienie stylu życia, który oddawałby świętość, odrębność i posłuszeństwo wobec Boga. Jedzenie, będące czymś więcej niż tylko potrzebą fizjologiczną, zyskało wymiar duchowy, stało się środkiem do umacniania tożsamości Izraela jako narodu oddanego Bogu. Przepisy pokarmowe pełniły również rolę widocznego znaku przymierza między Bogiem a jego ludem. Powstrzymując się od jedzenia wieprzowiny i innych zwierząt uznanych za nieczyste, Izraelici nie tylko troszczyli się o swoje ciało, ale również manifestowali wierność swojemu Stwórcy. Każdy akt posłuszeństwa, nawet ten dotyczący wyboru pokarmu, stanowił wyraz lojalności wobec Boga. W ten sposób unikanie wieprzowiny stało się potężnym symbolem duchowej przynależności. Poza religią, względy zdrowotne i praktyczne. Chociaż prawo mojżeszowe wywodzi się przede wszystkim z przesłanek duchowych, liczni badacze i teologowie sugerują, że zakazom dietetycznym mogły towarzyszyć również uzasadnienia praktyczne. W przypadku wieprzowiny kwestie te odnoszą się głównie do zdrowia, warunków środowiskowych oraz trybu życia ludu izraelskiego w starożytności. Świnia, w odróżnieniu od wielu innych udomowionych zwierząt, żywi się niemal wszystkim, również odpadkami i gnijącymi resztkami organicznymi. Taki sposób odżywiania sprawia, że jest ona potencjalnym nosicielem pasożytów i chorób, w tym niebezpiecznej włośnicy, infekcji wywołanej przez larwy, które mogą osiedlać się w ludzkich mięśniach po zjedzeniu źle ugotowanego skażonego mięsa. Co więcej, w gorącym i pustynnym klimacie Bliskiego Wschodu, gdzie Hebrajczycy żyli podczas swojej wędrówki, przechowywanie wieprzowiny bez dostępu do chłodzenia było skrajnie trudne. W takich warunkach ryzyko skażenia żywności i zachorowania na choroby zakaźne było ogromne. Z tego punktu widzenia zakaz spożywania wieprzowiny mógł również pełnić funkcję ochronną, stanowił środek zapobiegawczy dla całej społeczności.
Bóg w swojej wszechwiedzy przekazał prawa, które miały nie tylko znaczenie duchowe, ale także chroniły życie ludzi w niełatwych realiach codzienności. Jednakże sprowadzenie tego przepisu wyłącznie do kwestii higieny byłoby uproszczeniem jego duchowej głębi. Pismo Święte wyraźnie zaznacza, że to, co nieczyste, nie oznacza tylko tego, co fizycznie brudne czy groźne, ale to, co oddziela człowieka od świętości Boga. W takim ujęciu świnia staje się symbolem tej duchowej przepaści zarówno na poziomie ciała, jak i duszy. Czystość i tożsamość, duchowy sens przepisów żywieniowych. Dla Izraelitów przepisy dotyczące jedzenia nie były jedynie zewnętrznym kodeksem postępowania, stanowiły głęboki wyraz ich duchowej tożsamości. Rozróżnienie między tym, co czyste, a tym, co nieczyste, było fundamentem boskiego wezwania do życia w świętości. Bóg pragnął nie tylko wyzwolić naród z niewoli, ale także uczynić go narodem poświęconym. W hebrajskim sposobie myślenia czystość nie ograniczała się wyłącznie do ciała. Była to również postawa duchowa, wewnętrzny stan, który powinien przejawiać się we wszystkich sferach życia, również w kwestiach związanych z pożywieniem. Odmawianie spożywania określonych potraw nie wynikało z kaprysu ani tradycji, lecz było czytelnym świadectwem oddzielenia i wierności. Każda decyzja przy stole powtarzała jedno przesłanie. Jesteśmy inni, ponieważ należymy do Boga Świętego. Księga Powtórzonego Prawa czternaście dwadzieścia jeden dostarcza głębszego wglądu w to przesłanie. Nie będziesz spożywał żadnego zwierzęcia, które padło samo z siebie. Możesz je dać cudzoziemcowi mieszkającemu w twoich bramach, aby je zjadł lub sprzedać obcemu. Ty bowiem jesteś ludem poświęconym Panu, twojemu Bogu. Ten fragment ukazuje, że przepisy dotyczące pokarmów zostały nadane wyłącznie Izraelowi, jako znak jego wyjątkowego przymierza z Bogiem. Nie były to uniwersalne nakazy, lecz święte zobowiązania ustanowione po to, by chronić i wyróżniać naród wybrany spośród innych ludów. W tym świetle zakaz spożywania wieprzowiny nie był wyłącznie praktyką zdrowotną ani symbolem kulturowym. Był codziennym świadectwem posłuszeństwa, wyrazem, że każda czynność, nawet tak zwyczajna jak jedzenie, może potwierdzać duchową przynależność. Należę do ludu oddanego Bogu.
Poprzez przestrzeganie tych praw Izrael stale przypominał sobie o swojej duchowej misji, być światłem dla innych narodów i odzwierciedlać świętość Boga w sposobie, w jaki żyli i w tym, co spożywali. Islam i kontynuacja zakazu. Wiele stuleci po ustanowieniu prawa mojżeszowego pojawiła się kolejna wielka religia monoteistyczna, która nie tylko przejęła zakaz spożywania wieprzowiny, ale nadała mu jeszcze bardziej surowe znaczenie – islam. Dla muzułmanów ta zasada nie podlega dyskusji ani interpretacjom kulturowym. Jest to wyraźne polecenie przekazane przez Allaha w Świętej Księdze, Koranie. W surze dwa tysiące siedemdziesiąt trzy czytamy jednoznacznie: zakazane wam jest jedynie padlina, krew, mięso wieprzowe i to, co zostało ofiarowane komuś innemu niż Allah. W islamie świnia uznawana jest za haram, czyli zakazaną, nieczystą i duchowo szkodliwą. Jej spożywanie stanowi bezpośrednie pogwałcenie woli Boga. Nie jest to więc sprawa zdrowotna czy zwyczajowa. To wyraz całkowitego podporządkowania się boskiemu nakazowi. W tym przypadku również pojawiają się względy praktyczne. Islam wyłonił się w suchych, pustynnych regionach, gdzie brakowało odpowiednich warunków sanitarnych, a hodowla świń wiązała się z wysokim ryzykiem zdrowotnym. Mimo to, podobnie jak w judaizmie, sprowadzanie tego zakazu jedynie do kwestii higieny oznaczałoby zignorowanie jego głębszego, duchowego wymiaru. Dla wierzącego muzułmanina przestrzeganie zasad żywieniowych stanowi codzienny akt uległości wobec Allaha. To nie tylko sposób na oczyszczenie ciała, ale także droga do duchowej czystości. Unikanie wieprzowiny kształtuje charakter, umacnia religijną gorliwość i jednoczy wspólnotę wokół wspólnych wartości. W rzeczywistości nie chodzi jedynie o samo pożywienie, ale o lojalność wobec Boga. Za każdym razem, gdy muzułmanin odmawia spożycia wieprzowiny, potwierdza, że jego życie kierowane jest objawieniem, a nie własnymi pragnieniami. To gest oddania, znak duchowej tożsamości i praktyczny sposób na życie zgodne z wolą Stwórcy. Rewolucja Jezusa. Nowe spojrzenie na czystość. Z pojawieniem się Jezusa z Nazaretu nastąpiła głęboka przemiana w rozumieniu relacji człowieka z boskimi przykazaniami. Jego nauka nie zniosła prawa, lecz doprowadziła je do pełni, ukazując, że duchowa czystość nie wynika jedynie z zewnętrznych czynów, ale ma swoje źródło w sercu. Jedno z najbardziej przełomowych jego stwierdzeń, zapisane w Ewangelii Marka siedem, osiemnaście, dziewiętnaście, brzmi: czy i wy jeszcze nie pojmujecie? Czy nie rozumiecie, że nic, co z zewnątrz wchodzi do człowieka, nie może go zanieczyścić?
W ten sposób uznał wszystkie pokarmy za czyste. To oświadczenie stanowiło punkt zwrotny. Jezus nie obalał wiekowej tradycji rytualnej z buntu, lecz na mocy objawienia. Uczył, że prawdziwym źródłem skażenia nie jest to, co człowiek spożywa, ale to, co wypływa z jego wnętrza. Nienawiść, zazdrość, chciwość i złość. Chrystus kierował uwagę ludzi na to, co najważniejsze w relacji z Bogiem, wewnętrzną przemianę, a nie rutynowe przestrzeganie zewnętrznych przepisów. Już nie chodziło o obserwowanie listy zakazanych potraw, lecz o kształtowanie serca oddanego Panu. To podejście nie oznaczało rezygnacji ze świętości, lecz jej głębsze zrozumienie. Czystość nie była już definiowana przez pokarmy, ale przez stan duszy i intencje człowieka. Królestwo Boże nie opiera się na dietetycznych regulacjach, ale na miłosierdziu, prawdzie i sprawiedliwości. Przesłanie Jezusa nie negowało potrzeby życia zgodnego z Bożą wolą, ale wskazywało na drogę bardziej autentyczną, tę, która zaczyna się w sercu i przenika całe życie. W ten sposób pożywienie przestawało być przeszkodą duchową, stając się znakiem wolności wynikającej z wiary. Wizja Piotra. Bóg zmienia zasady. Jednym z najbardziej przełomowych momentów w rozwoju chrześcijaństwa jest opisany w Dziejach Apostolskich, rozdział dziesiąty, epizod, w którym apostoł Piotr, pobożny Żyd przestrzegający prawa, otrzymuje boskie objawienie, które na zawsze zmieni podejście do czystości rytualnej oraz relacji z poganami. Podczas modlitwy na dachu domu Piotr wpada w duchowy trans i widzi otwarte niebo. Z góry zstępuje wielki obrus, wypełniony wszelkimi rodzajami zwierząt, także tych uznawanych według prawa mojżeszowego za nieczyste. Wtedy słyszy głos: Wstań, Piotrze, zabij i jedz. Piotr odpowiada: Nie, panie, bo nigdy nie jadłem nic pospolitego ani nieczystego. A głos ponownie mówi: Tego, co Bóg oczyścił, ty nie nazywaj nieczystym. Dzieje apostolskie dziesięć, trzynaście, piętnaście. To widzenie nie dotyczyło wyłącznie jedzenia. Była to głęboka metafora ukazująca otwarcie Królestwa Bożego dla wszystkich narodów. To, co wcześniej oddzielały rytualne przepisy, teraz miało zostać zjednoczone pod łaską Bożą. Bóg objawiał Piotrowi, że jego plan zbawienia nie ograniczał się tylko do Izraelitów, lecz obejmował całą ludzkość, bez wyjątków. Dzięki temu objawieniu Piotr zrozumiał, że prawdziwa czystość nie pochodzi z tego, co znajduje się na stole, ale z serca człowieka.
Od tej chwili nie miał już prawa nazywać nieczystym tego, co zostało oczyszczone przez Boga. Ewangelia burzyła wszelkie granice religijne, społeczne i kulturowe. Świnia, dotąd postrzegana jako symbol nieczystości, stała się także symbolem wolności, jaką Bóg ofiaruje przez Jezusa Chrystusa. To wydarzenie zapoczątkowało nowy etap, w którym bliskość z Bogiem nie była już zależna od zewnętrznych rytuałów, lecz od żywej wiary dostępnej dla każdego, kto uwierzy. Wolność w Chrystusie a równowaga z odpowiedzialnością. Objawienie Ewangelii przyniosło duchową wolność, która głęboko zmieniła sposób, w jaki pierwsi chrześcijanie postrzegali swoją relację z prawem. Dzięki Chrystusowi wierzący nie byli już zobowiązani do przestrzegania surowych przepisów żywieniowych zawartych w Starym Testamencie. Jednak ta wolność nie oznaczała przyzwolenia na egoizm ani obojętność. Przeciwnie, była wezwaniem do działania w miłości i mądrości. Apostoł Paweł, świadomy różnorodności wspólnoty złożonej z Żydów i pogan, przekazuje kluczową zasadę w liście do Rzymian czternaście siedemnaście. Albowiem Królestwo Boże to nie pokarm ani napój, lecz sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Paweł jasno zaznacza, że sedno wiary nie polega na tym, co spożywamy lub czego unikamy, ale na postawie serca. Sprawiedliwość, pokój i radość są owocami ducha, które przewyższają wszelkie przepisy dotyczące jedzenia. Jednak Paweł ostrzega również przed niewłaściwym korzystaniem z tej wolności. W pierwszym liście do Koryntian dziesięć dwadzieścia trzy pisze: Wszystko mi wolno, lecz nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, lecz nie wszystko buduje. Chrześcijanin ma obowiązek postępować odpowiedzialnie, troszcząc się o to, by nie być powodem zgorszenia dla innych. Choć jedzenie wieprzowiny nie jest już grzechem, czynienie tego w sposób, który może osłabić wiarę bliźniego, jest sprzeczne z duchem miłości chrześcijańskiej. Wolność dana przez Chrystusa to cenny dar, lecz wymaga roztropnego wykorzystania. Jest to subtelna równowaga między osobistym przekonaniem a troską o wspólnotę. Nie chodzi o narzucanie zasad, lecz o podejmowanie decyzji w oparciu o miłość, która buduje, wspiera i odzwierciedla charakter Chrystusa w każdej codziennej sytuacji.
Trzy ścieżki, jeden korzeń. Jak każda religia postrzega świnie. Analizując rozwój duchowy i historyczny trzech głównych religii monoteistycznych, judaizmu, islamu i chrześcijaństwa, dostrzegamy ciekawe punkty wspólne, a zarazem istotne różnice w podejściu do tematu wieprzowiny. Dla wyznawców judaizmu i islamu mięso wieprzowe symbolizuje nieczystość, sprzeciw wobec Boga oraz naruszenie świętości. Oba systemy religijne uznają ten zakaz za niepodważalny nakaz ustanowiony przez Najwyższego, który jest integralną częścią ich duchowej i kulturowej tożsamości. Spożycie wieprzowiny w tych tradycjach nie jest jedynie wykroczeniem dietetycznym, to złamanie świętego przymierza. Chrześcijaństwo natomiast, mimo że wyrosło z żydowskich korzeni, przyjęło odmienną perspektywę. Dzięki odkupieńczemu dziełu Chrystusa i objawieniu przekazanemu apostołom zniesiono podział na pokarmy czyste i nieczyste. To, co kiedyś dzieliło, stało się teraz symbolem pojednania i duchowej wolności. Jednak te różnice nie powinny być traktowane jako sprzeczności nie do pogodzenia, lecz jako odmienne sposoby pojmowania więzi między człowiekiem a Bogiem. Świnia, choć na pozór zwykły produkt spożywczy, staje się zwierciadłem, w którym każda religia odbija swoją własną drogę oddawania czci Stwórcy. Zakończenie. Pokarm jako odbicie wiary. W trakcie tej duchowej podróży ukazaliśmy, jak codzienna czynność, jaką jest jedzenie, może skrywać głębokie znaczenia teologiczne, kulturowe i emocjonalne. Mięso wieprzowe, będące czymś więcej niż tylko jedzeniem, stało się symbolem, który w zależności od kontekstu religijnego dzieli lub jednoczy, wyznacza granice albo daje wolność. W judaizmie przestrzeganie diety koszernej to wyraz świętości, posłuszeństwa i tożsamości jako narodu wybranego. W islamie unikanie wieprzowiny stanowi akt pełnego poddania się woli Allaha oraz przynależności do wspólnoty kierowanej objawieniem. W chrześcijaństwie natomiast możliwość jej spożycia symbolizuje łaskę, która uwalnia wierzącego od ciężaru rytuałów, kładąc nacisk na wiarę i wewnętrzną przemianę ponad zewnętrznymi przepisami. W dzisiejszym świecie, gdzie kultury coraz bardziej się przenikają, zrozumienie tych różnic może nie tylko umocnić wzajemny szacunek, ale też otworzyć drzwi do dialogu międzyreligijnego, bo przecież jedzenie to nie tylko odżywianie, to także tożsamość, historia i wyraz wiary. A ty, co mówi twój talerz o tym, w co wierzysz? Jeśli ta refleksja pomogła ci spojrzeć na wiarę z nowej perspektywy, zapraszamy cię do naszej społeczności.
Zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i udostępnij tę treść komuś, kto również szuka odpowiedzi w Słowie Bożym. Twoje wsparcie pozwala nam dalej tworzyć treści pełne duchowej głębi i biblijnego przesłania, które mogą błogosławić życie innych. Podziel się swoją opinią w komentarzu. Czego dziś się nauczyłeś? Z którą częścią utożsamiasz się najbardziej? Niech pokój Pana będzie z Tobą. I pamiętaj, poszukiwanie prawdy to akt wiary. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Błogosławieństw.